Wisła położona jest w środku Beskidu Śląskiego, na wysokości czterystu trzydziestu jeden metrów nad poziomem morza w Dolinie Rzek. Ze względu na swoje malownicze położenie nazywana jest perłą Beskidu Śląskiego. Dawno temu w Cieszynie mieszkał dzielny woj Inko. Zakochał się on w córce cieszyńskiego księcia, ale władcy się to nie spodobało. Postanowił więc zgładzić młodzieńca. Żołnierzom, którzy mieli wykonać rozkaz, żal się zrobiło towarzysza. Wywieźli go więc w lasy beskidzkie. Tam, w dolinie rzeki, wybudował on chatę, wziął za żonę dziewczynę z gór i tak powstała osada Wisła. O atrakcyjności Wisły decyduje przede wszystkim jej malownicze położenie pośród pasm górskich Beskidu Śląskiego. Od zachodu i południa otacza ją pasmo Stożka i Czantorii, zaś od wschodu pasmo Baraniej Góry i jej odgałęzienie Ramię Równicy. Na terenie miasta znajdują się źródła najdłuższej polskiej rzeki. Dwa źródlane potoki, Czarna i Biała Wisełka, biorą swój początek na stokach Baraniej Góry. Dzięki swym walorom przyrodniczo-krajobrazowym oraz ciągle rozbudowującej się infrastrukturze, Wisła jest dużym ośrodkiem turystyki letniej, zimowej oraz centrum sportowym. Znajduje się tutaj ponad dwadzieścia wyciągów narciarskich, kilkanaście znakowanych tras zjazdowych oraz trzy skocznie. Istnieją tu także dogodne warunki do uprawiania narciarstwa biegowego. Trasy biegowe na Kubalonce mają licencję F I S. To też są miejscem częstych zawodów narciarskich. Baza sportów zimowych i letnich stale powiększa się. Coraz częściej oferuje się turystom możliwość jazdy konnej czy wypożyczenia skuterów śnieżnych.
Pierwsza wzmianka o osadzie u źródeł Wisły pochodzi z tysiąc sześćset piętnastego roku. Z polecenia księżnej Lukrecji szesnastego grudnia w Jabłonkowie nowa wieś na Wisłach rzeczona została wpisana do Urbarza w Cieszynie. Zainteresowanie Wisłą jako miejscowością wypoczynkową przychodzi w dziewiętnastym wieku wraz z fascynacją folklorem góralskim. Za jej odkrywcę uznawany jest Bogumił Hoff, etnograf i badacz góralszczyzny. Zamieszkał on w Wiśle na stałe, kupił kawałek ziemi, którą ze względu na niską cenę nazwał Bożym Darem i zapoczątkował budowę willi pensjonatów. Wisła zaczęła się przeistaczać w miejscowość letniskową, a później uzdrowiskowo-wczasową. Wisła, rodzinne miasto Adama Małysza, najlepszego skoczka dwudziestego pierwszego wieku, jest miejscem chętnie odwiedzanym zarówno w lecie, jak i w zimie przez wczasowiczów i narciarzy. Są oni chętnie przyjmowani w świetnie wyposażonych domach wczasowych, hotelach i pensjonatach.